No, siemano, z tej strony Damian. Dzisiaj robię pizzę. No, wiadomo, nie jakaś mrożonka czy coś ze sklepu. Po prostu od podstawy mąka, drożdże, sól, cukier i wiadomo co dalej. No, taki pomysł się pojawił, bo jak się zdarzy, wiadomo, piekarnik się spieprzy, ten główny piekarnik się spieprzy, no to przychodzi na ratunek taki znacznie mniejszy, no i bardziej energooszczędny ten piekarnik. No i właśnie teraz się tworzy tutaj taka mała pizza. Właśnie do takiego piekarnika, właśnie już kratka, papier mam. No i co, sypię serem, nie jakoś tak grubo, bo ostatnio mi jakoś to przestało tak smakować z grubo sera, ale to nie jest to powiedziane, że w ogóle sera nie lubię, po prostu mi jakoś to tak, no nie wiem, co tu powiedzieć tak konkretnie. No już nie jest to tak jak kiedyś, że naprawdę mega porcję sera sobie walnąłem na pizzę, że po całym cieście ocieka na sam dół. No to już nie jest to samo co kiedyś. No i dobra, ja zaraz sobie sypnę pieprz dodatkowo. I zaraz wracam, jak coś. Dobra, pizza już jest dosłownie przyprawiona z pieprzem, oregano i bazylią, ale momento, bo ja muszę sobie ten piekarnik otworzyć i na pewno go nastawić. Zaraz go wezmę tak, no troszkę niższy ten poziom, zaraz zobaczymy. Chyba tak styknie tutaj, rozumiesz, widzisz to, nie? Zamykamy. I ten piekarnik nie musi być nagrzewany, bo on od razu pracuje. Nie to co... Aha, dobra, nie zrobię <laughs> teraz, bo mam tam bałagan. Dobra, tak. Włączamy na 200 stopni i co? Kurwa, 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 ma, a, a. No i chyba czasówka na, nie wiem, z 10 minut na próbę, zobaczymy, a jak nie, no to wtedy będziemy... Dobra. Czasówka trzyma to leci. No i chyba tyle, co?
Bo to nie jest pizza, to nie ma tej pizzy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, pizza będzie gotowa, no to się tam odezwę na 200 stopni. 10 minut, zobaczymy, jak to będzie po 10 minutach wyglądało. Tak wygląda pizza po 5 minutach. Momento, świateło, świateło, no. Dobra, może będzie git 10 minut, a może trzeba będzie dłużej. Jeszcze zobaczymy, bo pierwszy raz tak pizzę robię, przynajmniej z podstawy, nie jakoś mrożonka, no wiadomo, robimy testa, to znaczy ja robię testa, nie? <laughs> I zobaczymy, może wyjdzie git i będzie nowy patent, zamiast tego głównego piekarnika się używało ten mały piekarnik, no bo częściej do mięs go używam i do mięsa go używam najczęściej. Zobaczymy, jak tam będzie. Dobra, się potem odezwę jeszcze jak coś. Dobra, maszynka przed chwilą przestała już piec. Ja sobie wyciągam to tak, żeby sobie zaraz coś tu ogarnę, gdzie tu wyciągnąć, ale to moment to, bo z jedną ręką się nie uda. Moment, to dawaj, chodź mi tutaj pomóż. I ja mam takie coś, o, takie coś, rozumiesz, nie? No i ja sobie to wyciągnę. No wygląda git, no ładnie to wygląda. I chciałem właśnie, żeby konkretnie ten ser był taki spieczony. Mógłby być troszkę ciemniejszy, ale no powiedzmy, że jest okej, dobra. Bo konkretnie ja lubię, jak ser jest taki jeszcze bardziej troszkę przyrumieniony, ale no musimy zrozumieć, że czasu niewiele do pracy się zostało, bo trzeba, ja do roboty chodzę, no i no co zrobić. Dobra, ja jeszcze szybko kolejną pizzę rozkręcam. Tu już mam ciasto. Zaraz sos pierdyknę. Pieczarkę sobie jeszcze dokroiłem. Nóżka tak samo jest pokrojona. Nóżka kiedyś u mnie nie gościła na pizzy, tylko kapelusz. No i było kiedyś tak, że spróbowałem, a nóżka od pieczarki się smakowo nie różniła, a zacząłem od, no nie wiem, z 5, może 6 lat stosować nóżkę do pizzy. Dobra, ja się tam odezwę przy kolejnej już blaszy.
No i zobaczymy się. Jeszcze mam tego ciasta tak na może dwie pizze jeszcze takie. To już jest druga i tu z tego trzecia albo czwarta wyjdzie nawet. Ale to już na pewno nie dzisiaj. Ja sobie to do lodówki tak na małą michę wezmę i co tu więcej zrobić, no to będzie na jutro, nie? Dobra. Ja to się tam potem odezwę jeszcze, nie? Dobra, piekarnik otwieram ponownie. Picuchnę wstawiam do piekarnika na ten sam poziom. Tak jest. Dobra, leci, co nie? Leci, styknie. I 200 stopni i 10 minut. 10 minut. No i start. No, picuchna się już piecze. Ja zaraz sobie robię porządek, a co do tych nóżek nie sprecyzowałem. One nigdy nie były wyrzucane, one były do sosu. Do sosu pieczarkowego robione i bo ja robię tak naprawdę na dwa obiady, bo ja robiłem na sos pieczarkowy, zostawało się po sosie pieczarkowym z 3-4 pieczarki, tak dużo nie potrzebuję pieczarek, no i ten, właśnie ten. To się prezentuje tak pizza. O Jezu, zajebista, nie? Dobra, jak co to ja już się dzisiaj żegnam i widzimy się już w następnym odcinku. Siemano. No, jeszcze jedno. Tak jak wcześniej wspominałem, ciasto na pizzę jest już zapakowane i ono ląduje do lodówki. No i będzie na jutro, może na pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie z obiadem na jutro na przykład, nie? Bo może co innego się pojawić w głowie, inny pomysł na obiad. No ale będę miał na uwadze... Zapalisz mi coś o to? Proszę bardzo. Będę miał na uwadze właśnie to ciasto, że ono dalej jest, siedzi i czeka na swoją kolej, bo nie ma możliwości, żeby się to ciasto nie doczekało, bo ono się może no, siłą rzeczy wkrótce zepsuć, nie? Dlatego trzeba tak 2-3 doby maksymalnie takie ciasto, no, może posiedzieć, nie? W lodówce. Dobra, no to już widzimy się już tym razem naprawdę w następnym odcinku. Siemano.